Witam serdecznie. Chciałem dzisiaj Wam pokazać, jak brzmi V osiem w B M W X pięć sześćdziesiąt i pięćset trzydzieści koni. Odpalamy auto i zdziwienie. Brzmi nieco głośniej aniżeli elektryk. Auto zastanawiamy się, czy nie zostawiać dla siebie, ale koniecznie tłumik musi iść do przerobienia. To było największe rozczarowanie tym autem. Nie brzmi w ogóle jak V osiem. Auto rewelacyjne, bardzo dobrze wyposażone, z przebiegiem dwadzieścia tysięcy kilometrów na gwarancji fabrycznej, ale niestety rozczarowanie odgłosem auta, a raczej, a raczej jego brakiem. Tak, tak go słychać. To jest M sześćdziesiąt i, V osiem cztery przecinek cztery litra. A niebawem pokażemy Wam, co w aucie przerobiliśmy. W skrócie zostaną dołożone dystanse, folia P P F matowa na całość auta, e, oraz dołożony pakiet Maxon. Niebawem pokażemy Wam, jak to wyszło. Pozdrawiam serdecznie, cześć!